Zgłoszenie dostaliśmy odnośnie podejrzenia o zaginięciu tutaj osoby na akwenie wodnym w Krzeszówku. Działania jednostek polegały na przyjeździe, zabezpieczeniu miejsca, przeszukaniu akwenów odnośnie brzegu. Na miejscu też była policja. Po informacji policja, która tam uzyskała, zostało stwierdzone, że osoba, którą była poszukiwana, prawdopodobnie oddaliła się z miejsca. No i na chwilę obecną poszukiwania zostały zakończone do czasu, aż ta osoba sama się zgłosi, ewentualnie dalsze poczynania prowadzi policja. No i tyle.